Dzień dobry. Dziś wracamy do klasycznych wypadków, takich, które zostały rozpatrzone przez Izbę Morską. Zapraszam. Akwen wypadku to Morze Bałtyckie, a konkretnie wybrzeże Szwecji. Nie ma chyba sensu jednak rozpisywać się o samym akwenie, bo taki wypadek mógł zdarzyć się wszędzie. A zatem szwedzkie wybrzeże i rejon Kalmarsundu omówię kiedy indziej, kiedy będzie to miało znaczenie dla wypadku. Zdradzę tylko, że bardzo lubię ten rejon. To przedsmak klasycznych szwedzkich szkierów, które pomijając rejon Karlskrony zaczynają się na większą skalę właśnie u północnych granic Kalmarsundu. A dziś zajmiemy się jego wschodnim brzegiem. Jacht, na którym zdarzył się omawiany dziś wypadek, to Wielkopolska. Jacht piękny, klasyczny, drewniany. Wielkopolska jest jednostką typu TOM, nazywaną czasem również TOM 110, zaprojektowaną przez Leona Tumiłowicza, konstruktora m.in. słynnych koników morskich, o których wspominałem przy okazji wypadku jachtu Iwona Pieńkawa, oraz Zbigniewa Milewskiego, projektanta m.in. Ametysta, a szerszej publiczności znanego dzięki skonstruowaniu sklejkowego misia. A przy okazji, z rejsów morskich misiem też chyba kiedyś zrobię doru, ale to później, teraz wracajmy do Toma. Jachty typu TOM powstały trzy, wszystkie w szczecińskich warsztatach szkutniczych na przełomie lat 50. i 60. Pierwszą zwodowano Polonię, która powstała jako jacht Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego, a jej wodowanie odbyło się w 1959 roku. Druga na wodzie pojawiła się w 1962 roku Wielkopolska, której armatorem został Poznański Klub Żeglarski Ligi Przyjaciół Żołnierza. Jako ostatni w 1964 roku na falach zakołysał się Kaper, jednostka Ośrodka Szkolenia Żeglarskiego Marynarki Wojennej w Gdyni. TOM to duży oceaniczny jacht, który został stworzony do żeglugi bez ograniczeń. Na każdym akwenie świata, w każdych warunkach pogodowych. Ma piękny klasyczny kształt, smukły kadłub z długim, głębokim kilem ciągnącym się niemal do samej rufy, a zamyka go oczywiście płetwa sterowa, przed którą wkomponowano wnękę na śrubę pomocniczego silnika diesla. Na Wielkopolsce był to czterocylindrowy Persons and Pike o mocy 56 koni mechanicznych. Jacht ma 16 metrów 70 cm długości, 3,5 metra szerokości i 2,60 zanurzenia. Otaklowany jako ketch ma dwa maszty, na których można postawić żagle o łącznej powierzchni 110 m2. I jeszcze jedno. Założenia projektowe były takie. Jacht miał być przeznaczony do szkolenia, a wygodne wnętrze miało zostać wykorzystane w maksymalnym stopniu. Dziś chyba takie podejście nazywalibyśmy ergonomią.
Po zwodowaniu pierwszego Toma stało się jasne, że to bardzo udana jednostka. Okazał się szybki, zwrotny, stateczny i ze względu na dużą powierzchnię oporu bocznego miał niewielki dryf. Potrafił pokonać nawet 180 mil morskich w ciągu doby, co oznacza średnią dobową prędkość na poziomie 7,5 węzła. Dobrze sobie radził w trudnych warunkach, dobrze też zachowywał się na fali. Kształt dziobu sprawiał, że jacht nie tłukł o wodę, tylko łagodnie się w nią wcinał. Oczywiście nie wszystko było idealnie. Żeglarze biorący udział w pierwszych rejsach Polonii narzekali na kiepską jakość wykonania i psujący się osprzęt jak silnik czy kuchenka. Ale nautycznie TOM spełnił założenia konstruktorów. Warto dodać, że wszystkie trzy tomy różniły się drobnymi szczegółami: kształtem pawęży, stanowiskiem sternika, zejściówką czy kokpitem. Jachty Polonia i Wielkopolska długo służyły polskim żeglarzom. Pierwszy z nich przez ponad 40 lat żeglował z załogami PTTK-u, by w 2005 roku trafić na brzeg w Górkach Zachodnich. Drugi natomiast pływał z żeglarzami z Wielkopolski do 1999 roku i na brzegu stanął w 2002 roku. Kaper z kolei w latach 70. trafił do gdyńskiej Kotwicy, by na przełomie lat 80. i 90. wypłynąć przez Trzebież na zachód pod obcą banderę. O ile wiem, istnieje do dziś, kilka lat temu po raz kolejny zmienił właściciela. Natomiast wracając do Wielkopolski i Polonii. Jachty przez jakiś czas niszczały na brzegu, jeden w Jastarni, drugi w Górkach Zachodnich, ale szczęśliwie trafiły w ręce firmy 3oceans. Dzięki temu Wielkopolska dziś już jest na wodzie po kapitalnym remoncie i przebudowie, z kolei na Polonii prace wciąż trwają, ale jest więcej niż pewne, że będzie pływać. Obecnie Wielkopolska ma 17 metrów 10 cm długości, natomiast szerokość i zanurzenie pozostały bez zmian. Niegdyś biały kadłub obecnie jest w kolorze mahoniu, a także pojawiła się nowa nadbudówka. Zresztą za projekt odbudowy odpowiada nie byle kto, bo jacht Studio Strawiński. Wykonanie to oczywiście Pucki Kompleks Jacht. Wielkopolskę w nowym wcieleniu widziałem na żywo i jest piękna. Wierzę, że Polonia również już niedługo odzyska dawny blask. Okej, przejdźmy zatem do okoliczności wypadku, jakiego Wielkopolska doświadczyła. W październiku 1965 roku jacht został wyczarterowany od armatora przez Morski Związkowy Klub Sportowy Gdynia, z którego pochodziła załoga wraz z kapitanem. Prowadzący rejs legitymował się patentem kapitańskim, pierwszy oficer był sternikiem morskim, natomiast pozostali członkowie załogi mieli patenty sternika jachtowego. W sumie na pokładzie było 10 osób. Zaokrętowanie na jacht odbyło się 22 października i przez kilka dni załoga przygotowywała jednostkę do rejsu. 4 dni później, 26 października, Wielkopolska wyszła z Gdyni w rejs do holenderskiego IJmuiden nieopodal Amsterdamu. Pierwszym odwiedzonym portem był Hel, który osiągnięto na silniku. Tam też odbyła się odprawa graniczna i portowa w rejs zagraniczny i jeszcze tego samego dnia wieczorem Wielkopolska opuściła Hel.
Pogoda na razie była dobra, tym bardziej jak na koniec października. Wiał wiatr zachodni do południowo-zachodniego o sile 2 do 3 stopni w skali Beauforta. Stan morza wynosił 1 do 2, widzialność sięgała od 1 do 3 mil morskich, a na następne 24 godziny prognozy zapowiadały słabe wiatry zmienne i poranne zamglenia. Wielkopolska żeglowała wzdłuż polskiego wybrzeża na zachód, a następnego dnia po południu wiatr powoli zaczął tężyć i osiągnął siłę 3 do 5 stopni w skali Beauforta. Jacht w tym czasie dotarł do wysokości kościoła w Osiekach Lęborskich i od tego miejsca zaczął się odrywać od polskiego brzegu. Ostatecznie obrano kurs na północny cypel Bornholmu. Niestety na pokładzie Wielkopolski pojawiła się awaria, a konkretnie uszkodzeniu uległa przekładnia urządzenia sterowego. Załoga prowizorycznie ją jednak naprawiała. Dwukrotnie. 29 października wiało już 4 do 7 stopni w skali Beauforta z południowego zachodu. Kiedy jacht znajdował się około 30 mil morskich od Svaneke na Bornholmie, przekładnia steru po raz kolejny zawiodła, w związku z tym jeszcze nad ranem założono rumpel awaryjny, a maszynkę sterową wyłączono. Wiatr wciąż tężał, w porywach osiągał 8 stopni w skali Beauforta i zmienił kierunek na zachodni. Kapitan zdecydował się uruchomić silnik, ale nie udało się to. W związku z tym postanowił postawić jacht w dryf dziobem ostro do wiatru na foku i bezanie. Około godziny 6:30 fok się podarł, więc Wielkopolska sztormowała dalej na bezanie. 30 października około 10 rano załoga wrzuciła do morza dryfkotwę, którą wyciągnięto 3 godziny później. W czasie dryfu jacht pokonał około 37 mil morskich. Po postawieniu naprawionego foka jacht zaczął sztormowanie w kierunku północnym. Wiatr wzmógł się do 8-10 stopni w skali Beauforta. 31 października około 19 osiągnięto trawers latarni Oland z Sodra Grund. Kapitan zdecydował, by iść wciąż na północ. Miał nadzieję schować się od sztormowego wiatru u południowo-wschodnich wybrzeży Olandii. Rankiem 1 listopada 1965 roku Wielkopolska weszła w cień wyspy. Kiedy byli 2 mile morskie od brzegu, wiatr siadł do 3 stopni w skali Beauforta i przy okazji zmienił kierunek na południowy, więc kapitan zdecydował, by kontynuować podróż na południowy zachód wzdłuż brzegów wyspy. W tym czasie załoga miała chwilę, by odpocząć i przygotować ciepły posiłek. Po ogarnięciu jachtu zdecydowano, by schronić się w Kalmarsundzie. W związku z tym przy przechodzącym na południowy zachód wietrze jacht położył się na prawy hals i rozpoczął żeglugę do południowego wejścia w cieśninę. Siła wiatru w miarę oddalania się od brzegu rosła do 7-8 stopni w skali Beauforta. Między 15 i 16 podarły się kolejne żagle, tym razem kliwer oraz grot. 3 godziny później udało się postawić naprawionego kliwra, który natychmiast znów się porwał.
Bez przedniego żagla sterowanie rumplem stawało się coraz trudniejsze. Przed 22 jacht zrobił zwrot na lewy hals, a kapitan zdecydował się o wezwaniu pomocy, a konkretnie, jak zeznał, holownika, który pomógłby Wielkopolsce wejść w Kalmarsund od południa. Niestety radia nie dało się użyć z powodu pustych akumulatorów, w związku z tym wystrzelono jedną białą rakietę i 11 czerwonych. Reakcji znajdujących się w pobliżu statków nie było, więc kapitan zaczął nadawać sygnał SOS lampą Aldisa. To poskutkowało podejściem do jachtu od strony nawietrznej burty statku Sunjarv. Żeglarze z Wielkopolski krzyczeli po angielsku, niemiecku i francusku do załogi statku, by nie zbliżali się do jachtu, a jedynie by przyjęli hol. Na statku jednak reakcji nie było. Sunjarv podszedł do burty Wielkopolski i mimo powieszonych na burcie jachtu odbijaczy stało się to, co zwykle dzieje się w takich sytuacjach. Zderzenie na fali burt obu jednostek poskutkowało złamaniem falszburty, stójek sztormrelingu i jednego salingu na Wielkopolsce. By uchronić jacht od dostania się pod nawis rufowy statku, przyjęto z Sunjarva linę i kapitan zdecydował się o ewakuacji załogi na pokład statku. Z Wielkopolski zabrano tylko dziennik jachtowy i dokumenty jachtu. Okazało się, że Sunjarv holować Wielkopolski nie może, bo spieszy się do portu przeznaczenia. Mało tego, polscy żeglarze nie mogli też liczyć na odstawienie na Olandię. Zeszli na ląd dopiero w Sundvall w Zatoce Botnickiej, skąd wrócili do kraju. Wielkopolska została sama na morzu. O jachcie poinformowane zostały stacje brzegowe i znajdujące się w okolicy jednostki. 2 listopada przed południem rybacy z Gardby na Olandii zauważyli jacht dryfujący pod żaglami jakieś 4 mile morskie od wybrzeży wyspy. Dopadli płynący z prędkością 4 węzłów jacht i odholowali go do portu Karehamn. Zgodnie z zeznaniami rybaków na jachcie w momencie jego odnalezienia postawione były bezan, grot i kliwer, przy czym dwa pierwsze były porwane przez wiatr. W porcie okazało się, że Wielkopolska miała przeciek i nabierała wody, jednak nie był to jakiś nadzwyczaj duży przybór, a ostatecznie okazało się, że źródłem nieszczelności była dławica pochwy wału śrubowego, po której uszczelnieniu przecieki ustały. 14 grudnia statek Polskiego Ratownictwa Okrętowego przeholował Wielkopolskę do Gdyni. Izba Morska oczywiście zajęła się szukaniem przyczyn wypadku. Jak to zwykle bywa, w pierwszej fazie przeanalizowano dokumenty jachtu. Te były w porządku, wszystkie były jeszcze ważne i ciężko to kwestionować. W następnej kolejności wzięto na tapet kwalifikacje załogi. O ile do kapitana i jego dokumentów i doświadczenia ciężko było się przyczepić, o tyle obsadzenie stanowisk oficerskich już dało Izbie Morskiej pole do popisu. Okazało się, że na Wielkopolsce oficerowie powinni posiadać stopnie minimum sterników morskich, tymczasem tylko jeden z nich, czyli pierwszy oficer, takim stopniem się legitymował. Zgodnie z przepisami to niedopatrzenie obciążało klub żeglarski, który wyczarterował jacht, oraz kapitana prowadzącego rejs. Zauważono też, że kapitan nie przeprowadził próbnych alarmów człowiek za burtą, przeciwpożarowego, wodnego i opuszczenia jachtu, a zgodnie z przepisami powinien to uczynić.
W następnej kolejności Izba zajęła się określeniem trasy jachtu po wyjściu z Helu. I tu łatwo nie było. Mapa z pokładu Wielkopolski zaginęła, natomiast wpisy w dzienniku nie były kompletne i wiarygodne. Przybliżoną trasę wykreślił kapitan podczas rozprawy, z tym, że jak sam zeznał, różniła się ona od tej faktycznie przebytej, bo opierał się wyłącznie o dziennik, który, jak już ustaliliśmy, był niekompletny. Na czym polegały braki? Na przykład na braku wpisów przez 20 godzin od 29 do 30 października. W związku z tym Izba sama odtworzyła przybliżoną trasę na podstawie najbardziej prawdopodobnych wpisów w dzienniku i zeznań załogi. Czy taką trasą faktycznie płynęła Wielkopolska? Nie wiadomo. Ale skoro już o przebytej trasie mowa, to kolejny punkt – nawigacja. Izba nie miała większych zastrzeżeń do żeglugi wzdłuż polskiego wybrzeża. No może poza brakiem określenia pozycji w momencie, w którym jacht znajdował się jednocześnie w zasięgu latarni Rozewie i Stilo. Dalej już nie było tak dobrze. Zdaniem Izby na Wielkopolsce błędnie przyjmowano poprawkę na dryf. W efekcie ocena szybkości jachtu była błędna, a co za tym idzie, powstały duże rozbieżności między drogą faktycznie przebytą a tą zliczoną. Czyli mówiąc w skrócie, kapitan i załoga błędnie szacowali pozycję jachtu. Izba uznała ponadto, że kapitan Wielkopolski źle zaplanował drogę. Po pierwsze, przy wietrze południowo-zachodnim o sile 6 do 7 wzrastającym do 8 stopni w skali Beauforta, powinien schować się za północno-wschodni brzeg Bornholmu, ale skoro nie był w stanie tam dojść, to najrozsądniej było pójść pod polski brzeg, zamiast dryfować z wiatrem do Szwecji. To w sposób znaczący oddaliło jacht od celu podróży, a przy okazji było niebezpieczne, bo brzeg szwedzki był brzegiem nawietrznym i nieznanym załodze. Ale skoro Wielkopolska znalazła się już u brzegów Olandii, to zdaniem Izby Morskiej powinna szukać schronienia przy północno-wschodnich brzegach wyspy. Plany kapitana, by wejść w Kalmarsund od południa, również uznano za błąd, ponieważ musiałby odejść od brzegu Olandii, a to oznaczało wyjście spod osłony lądu i sztormowanie pod silny wiatr. Orka na kapitanie jednak jeszcze się nie skończyła. Izba uznała, że wezwanie pomocy, by podać hol, było niczym nieuzasadnione. Jacht był sprawny, nie było zagrożenia dla załogi i nawet pomimo zniszczenia części żagli na Wielkopolsce były jeszcze płótna zdatne do użycia, w tym sztormowe Fok i Bezan. Izba wskazała, że wyjść było kilka, począwszy od wejścia w Kalmarsund od północy przez dryfowanie na dryfkotwie wzdłuż brzegów Kalmarsundu, po sztormowanie pod wiatr w pewnym oddaleniu od wyspy. Załoga, zdaniem Izby, nie była jeszcze na tyle zmęczona, by nie znieść trudów żeglugi niezależnie od wybranego wariantu. Uznano też, że mimo uszkodzeń spowodowanych zderzeniem się jachtu ze statkiem burtami, opuszczenie jachtu przez załogę było nieuzasadnione. Ocena stanu jachtu była po prostu błędna.
Izba nie dała wiary twierdzeniom kapitana, że zamierzali na statek tylko podać hol. Jacht nie był do tego przygotowany, nawet żagle nie były zrzucone. A przy okazji prowadzący Wielkopolskę nie zdawał sobie chyba sprawy, jakim wysokim kosztem jest usługa holowania. W rozprawie wziął oczywiście udział również delegat ministra żeglugi i w skrócie o wypadek obwinił w całości kapitana jachtu i zażądał pozbawienia go uprawnień. Na zawsze. Izba Morska nie była aż tak bezwzględna i pozbawiła prowadzącego możliwości wykonywania funkcji kapitańskich na 3 lata, a ich odzyskanie uzależniła od wypływania 2,5 tysiąca mil morskich w co najmniej 3 rejsach morskich na stanowiskach oficerskich i zdania egzaminu z nawigacji, prawa morskiego i ratownictwa. Sformułowano także zalecenia dla Polskiego Związku Żeglarskiego, by zwracał większą uwagę, komu wydaje patenty kapitańskie. Było jeszcze trochę zaleceń do regulaminu służby jachtowej, ale pozwolicie, że to pominę, bo nic to do sprawy nie wnosi. Także tak, nikomu nic się nie stało, jacht też wrócił na morze. Mało tego, że wrócił, to 5 lat później znów trafił na tapet Izby Morskiej, ale o tym kiedy indziej. A teraz jedno zdanie subiektywnie. Izba nie zadała pytania, które od początku ciśnie mi się na usta. Dlaczego niemal 17-metrowy, dobry i prawie nowy jacht morski nie był w stanie iść na wiatr przy wietrze o sile 6 do 7 tężejącym do 8 stopni w skali Beauforta? Rozumiem, że przełom października i listopada na Bałtyku do najprzyjemniejszych nie należy, ale o tym wszyscy na pokładzie chyba wiedzieli. I z tym retorycznym pytaniem was zostawiam. Do usłyszenia.